Siemaneczko, z tej strony Fit Farmer. Zachęcam do subskrypcji kanału, jakże kliknięcia dzwoneczka. No i pokażę wam dzisiaj taki typowy dzień u farmera. Więc ja sobie już mieszam wozy. Zostały mi dwa do wymieszania. Mamy grupy podzielone na cztery, więc cztery wozy robimy. No i co w taki normalny dzień się dzieje u nas e, w pracy? No ja zaczynam od robienia wozów. Chłopaki, którzy pracują u nas, zbierają rano niedojady. Więc wszystkie koryta sprzątają e, ze starego żarcia z wczoraj, ponieważ my podajemy raz jedzenie dziennie i to jest w sumie tyle. Dlatego sobie opierdzielają niedojady. Ja szykuję paszowozy. No i następnie cała firma się bierze za gnoje, czyli sprzątanie okulników. Sprzątamy codziennie, no bo mamy jak mamy. Mamy stare budynki i wszystko jeszcze nie jest tak mocno przystosowane, nie jest nowoczesne, nie jest wszystko tak porobione jak trzeba, ale cały czas dążymy ku lepszemu. No i tu już mamy wyczyszczone ko- korytko, cyk, pięknie. No i tutaj będzie mały remont. A mianowicie trochę się zrujnowało koryto, powyrywało się wszędzie, więc będziemy wylewać nowe. No a tu standardowo pan Marek. No i standardowo pan Marek sobie wypycha fadrą obornik. Krowy w pierwszej grupie, które będą pierwsze dojone, już sobie jedzą od rana, no bo to jest tak czasowo też podzielone. One sobie zajadają. Za mniej więcej godzinę przyjeżdża tu pracownik, żeby sprzątać obornik, ponieważ tu już też jest syf. No bo z nocy ścielone było wieczorem. W związku z tym, że ścielone było wieczorem, no to yy, syf się zrobił już do rana ogromny, ale mniej więcej za godzinkę pracownik przyjeżdża, wypycha tutaj gnój. Yy, często pytacie też, po co nam tyle ludzi. No to trochę wam opowiem tym razem. Trochę inny film, jak to wygląda. Codziennie również yy, do yy, zrobienia jest cielętnik, który zaraz wam pokażę. Nie ma tu nikogo? Nie ma nikogo, to akurat. No i tutaj w tym cielętniku też trzeba wszystkim się zająć. Małe, małe cielaki dostają kukurydzę w ziarnie, no bo jeszcze mają nierozwinięty trawieniec, więc spokojnie mogą sobie dostawać ziarno.
No i grupa po grupie tutaj dostają. Yy, kukurydza, pasza codziennie jest uzupełniana, wiadomo, sianko. Ale najważniejsze co jest, to są dwie rzeczy, a mianowicie mleko. Mleko za chwilę będzie rozrobione, cyk, jedna beczka, druga beczka, trzecia beczka, w metalowe wiadra, ciepła woda, korytka pomyte zawsze. No i sobie tu nosimy. Nosimy sobie tutaj. No i co? Oborniki powywala. Proszę bardzo. Tu też już jest syf. Ale ja, tak jak mówię, nie mam zamiaru reżyserować filmu i pokazywać wam czego, czego nie ma, no. Nikt nie ma cały czas, yy, nie wiadomo jak. Jest syf, sprzątamy. I tutaj w tym cielętniku sprzątanie odbywa się codziennie. No i ja wam pokażę taki trik. Stąd wypychamy sobie bramą obornik tutaj i to jest ten obornik od cieląt. No i ten obornik od cieląt następnie ładujemy sobie na naszą ścielareczkę, na naszego Ursusiczka. Ursusiczek ma załadowaną suchą słomę ładnie na, na rozrzutnik. I potem ścielimy tą suchą słomą tam, gdzie Marek teraz wypycha. Więc często pytacie mnie, po co ci tyle ludzi i tak dalej. Macie rację, można by było zmniejszyć redukcję ludzi, zrobić lepszy sprzęt, yy, kupić dwa nowe John Deere'y i ja bym nim jeździł i pracownik. Ogarnęlibyśmy wszystko, ale do tego są jeszcze zwierzęta, których jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. No i co tu idzie? Idziemy sobie dalej. Więc tu sprzątanie, tam sprzątanie. Będę musiał dzisiaj iść też do tej budki z tyłu posprzątać. Tam z daleka widać. Tam jest budka, trzeba ją wysprzątać całą, pościelić na nowo. No i idziemy sobie dalej, bo tu jeszcze zadań jest masa. To jest tylko taki zwykły, zwykły dzień, gdzie tak naprawdę nie ma jakiejś wielkiej roboty. E, musimy dokończyć nawozy. Ursusiwo ładnie, dziewięćset czternaście. Manitka już też wróciła do sprawności. Nawet dostała nową szybodrzwi. Nowe szybodrzwi. Trzeba by pomalować na czarno i będą jak nowe. No i co dalej? Trzeba jechać dzisiaj na przykład po paszę, bo się kończy. To są takie tematy, które trzeba po prostu przywieźć. Potrzebni są do tego ludzie. Już wam pokazuję. Cyk. Pasza. Przyjechały w weekend muto browarniane, więc podjąłem decyzję, że pociągnę ten rękaw jeden do drugiego dołożę. No i tak też zrobiłem. Ładnie jedna warstwa przezroczystej folii, na to idzie biała. No i dzięki temu, że są dwie warstwy, to się w ogóle nie psuje, nie? Kompletnie.
No i co wam jeszcze muszę pokazać? Cielętnik pokazałem, stodołę pokazałem. No i teraz idziemy sobie do następnych rzeczy, które też codziennie trzeba ogarniać. Niby się tak mówi o hop siup, ale jednak jest, jest tej roboty. A mianowicie tutaj także krowy naprzemiennie mają sprzątane. Raz w środku jest czysto, raz na zewnątrz jest czysto. Teraz jest syf na środku, bo już minęło w sumie czternaście godzin od ostatniego ścielenia. E, ale za to osiem godzin temu niecałe miały ścielone w środku, więc mają sucho w środku, tu syf. Za chwilę będę musiał wziąć ładowarkę i będę musiał sobie przejechać ten e, okulnik, pościelić na nowo. Wiele razy pytacie też jak w środku. W środku ścielimy również codziennie. Codziennie pracownik ścieli, codziennie jest ta sama akcja. Trzeba wypchnąć, pościelić na nowo i tak to sobie wygląda. No i następnie idziemy do następnej budki. Tutaj trzeba uzupełnić słomę, siano i siano kiszonkę. Trzy baloty. Tutaj też już jest syf po weekendzie. Trzeba sprzątnąć. Budka numer jeden do wybrania. Budka numer dwa też do wybrania. No i potem jak jest chwila czasu, jak jest chwila czasu, można pojechać na łąki. Może w końcu mi się uda pokazać, gdzie są te łąki. <laughs> Może jest taka szansa. Bo to niestety, jak na każdym gospodarstwie, zimą. Okulniki niedługo też, mam nadzieję, będą otwarte. Pan Maras tu jeszcze sobie jedzie. Pan Maras mi tu złe rzeczy robi. Okej. Dobra. No i tak jak wspominałem wcześniej, jedna łąka, druga łąka, trzecia łąka, czwarta łąka, piąta łąka i tam aż do samego końca łącznie, opa, łącznie tych łąk jest jedenaście, osiem łąk już zrobiłem, osiem łąk już zrobiłem e, walcem i osiem łąk jest zrobionych już odwróconą broną. Został nam nawóz, został nawóz i gówno, bo też chcemy zrobić, też chcemy zrobić anaburgerem trochę łąki. Co jest glizda? No i tu tak jak wszędzie, jak widzicie, tak jak mówiłem, koryta już sprzątnięte, przyszykowane do następnego podania jedzenia.
No i co jeszcze? Jak widzicie, na płycie kończy się kukurydza. W związku z tym, że się kończy kukurydza, trzeba przywieźć transport dwóch przyczep kukurydzy. Więc pracownik weźmie przyczepy, dwie, traktor i pojedzie ładnie przywieźć mi kukurydzę. No i co? Taki normalny dzień jeszcze kończy się tak. Co jest, mampku? Co jest, mambulku? Chodź. Jesteś fajny kotek, nie? Jesteś moim grubasem? Chodź do środka, chodź. No właśnie. No i co my tu mamy? Mamy tu następującą rzecz. Ja muszę codziennie sobie dzielić opakowania i lecę sobie kredę pastewną, rozsypuję na wiaderka, ponieważ do, każdego, do, do, do niektórych wozów muszę dosypywać, do niektórych nie. No i buforek też daję. E, jednego daję. Jednego muszę uszykować pięć kilo, do tego jeszcze dochodzi mocznik. Wszystko sobie w wiaderka szykuję, żebym potem nie miał problemu. Tylko wsypuję w wóz, wtedy jedno, drugie, trzecie. <clears throat> No i niedługo, mam nadzieję, że niedługo jeszcze przejdziemy kolejny, kolejną modernizację i usuniemy sól z obór. To już też dawno mieliśmy zrobić. A mianowicie ta sól, ta sól, która jest w tej linii tu prosto, przeszkadza w zbieraniu niedojadów po prostu. Ja już to ojcu nagminnie mówiłem zresztą nie raz, ale w końcu się do tego przekonał. No i bardzo dobrze. Więc będzie można wjechać sobie tutaj ładnie gumą, zepchnąć na koniec, wrzucić do ładowarki. No i spokój. No i co jeszcze? Codziennie trzeba dać suchym krowom słomę. Tu też, jak widzicie, posprzątane już wszystko. I tak to się kręci. Więc nie zawsze trzeba mieć wuchtę sprzętu. Można mieć trochę ludzi, trochę pomysłu, parę e, łopat, wideł i jedziemy z koksem. Idziemy zobaczyć jeszcze do cielętników. W każdej oborze również są cielętniki. Cielętniki z młodzieżą. Dzień dobry młodzieży. No i młodzież też tu ma zawsze suchutko, codziennie praktycznie ścielone, wywalane z kojcy, porządnie cielaki są zadbane, jak zwykle. Teraz mamy dużo wycieleń, akurat jest full wszędzie. Dzień dobry. Tu jest cielętniczek jeden. Każdy cielak ma osobistą dawkę, proszę bardzo. Jak widzicie, od matki też jest mleko dawane. Wszystkie cielaki, niemalże każdy ma inną dawkę. No i idziemy sobie do naszej gwiazdy internetu, czyli do Leonika.
Tutaj też jest cielętnik. Tutaj mamy dwa. Cyk, maluszek. Tu dwa maluszki. I tu Leoś sobie jest w narożnikowym kojcu. No i te cielaki również trzeba uzupełnić codziennie musli. Tu również jest taka kartka. Każdy cielak ma inną dawkę picia, do której jest przystosowany. Więc to wszystko jest przemyślane. To nie jest tak, że to bez sensu, o, farmer se stwierdził, że o, tak będą dostawać mleko. No nie, to tak nie działa. No i oprócz tego jeszcze są wyjazdy po słomę, wyjazdy po różne zboża. Czasami trzeba przywieźć zboże, bo robimy sami paszę. Czasami trzeba coś zamówić, czasami gdzieś trzeba jechać. Więc multum i ogrom prac na takim gospodarstwie jest naprawdę, naprawdę duży. Tu też kolejny, kolejny punkt. Zobaczcie. Jeszcze się żeśmy z tym nie uporali, ale mam nadzieję, że w tym roku już się uda skrócić ten okulnik do chociaż normalnych rozmiarów. Zobaczcie. Tutaj też od tamtąd jest betonik. Tu betonik, tu betonik, wszędzie beton. No i one tu srają. Tu też raz na dwa, raz na pięć dni, raz na sześć. Przyjeżdżam ładowarką, zbieram wszystko do zera. Tutaj w kracie mają siano kiszonkę, żeby się dożreć, tam jest woda, a w budce sobie leżą i śpią. Ja planuję, żeby tutaj odtąd gdzieś odciąć ten okulnik, zalać tą część betonem, bo tutaj woda się zawsze zbiera, nie podoba mi się to. I powinno być sikelafą. Więc w dzisiejszym odcinku opowiedziałem wam, jak wygląda taki zwykły, przeciętny dzień farmera na gospodarstwie. Wiadomo, że są też jeszcze cięższe dni, ale na ogół wygląda to mniej więcej tak. Czasami jeszcze pasza przyjeżdża. Co tam, Mambek? Co jest, Mambolek? Chodź, chodź, bo ty jesteś grubaskiem. Ty jesteś moim grubaskiem, nie? Idziemy do, do ciepłego biura? Chodź. Wrzucę cię do ciepłego biura. Chodź. Tu cię przeniosę przez to błoto. Hop, chodź. Dobrze, przyjaciele. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Wielu z was chciało dowiedzieć się, jak wygląda taki zwykły, przeciętny dzień Eee, w pracy. No wygląda to tak. Pokażę wam jeszcze inne gospodarstwo, bo mamy trzy i nie jestem w stanie się rozerwać, nagrać na trzy gospodarstwa, bo tam też wiele się dzieje. Tam mechanik jest, pasza się tam robi, zboże się sprzedaje, bo mamy skup, skup magazyn. I umyłem w końcu to dziadostwo, bo było tak czarne. Umyłem B M K, bo była tak czarna, że nie odróżniałem jej już od traktora. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam. Jak się komuś podobało, łapeczka w górę. Zaobserwuj kanał. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.